Dzień dobry, szesnastego kwietnia. Dzisiaj tak, podłączony brodzik, porządnie na szczelnie już wszystko. Leżałem tam z półtorej godziny pod tym brodzikiem. Pisuarek działa również. Na razie taka rurka, ale to się zabuduje później. Tak, także łazienka częściowo funkcjonalna się staje. A tutaj proszę, pierwsze panele. Tak, po wielu latach, nie wiem, nie mam doświadczenia jakiegoś, ale wyjdą, wyjdą, tylko muszę trochę je jeszcze tak po... no, dopracować. Podkłady, jeden drzewny, drugi ten aluminiowy. Także wychodzi się już całkiem przyjemnie. Tak, robi się czysto, oczywiście wcześniej sprzątnąłem. Fajny jest opał, brykiet dębowy. Bardzo długo trzyma. Także cztery sześć sztuk na cały dzień. I mamy tu, w ogóle jest za ciepło, dwadzieścia parę stopni. Tak, no ale dobra. E, to tyle z domku w sobotę wielkanocną. Oczywiście tutaj warsztat. A że rano mi zadymiło mocno, musiałem tak doraźnie tą nasadę kominową włożyć. No, także tyle. Zrywam się do domu. A ogródek rośnie. W sensie mm, zielsko rośnie. I wschody już pierwsze są jakieś tam. Rzodkiew, coś tam. Pozdrawiam.